Witamy w firmie Car Hi-Fi Lublin, w której zajmujemy się doposażeniem aut. <clears throat> Robimy instalację Car Audio, ale również zabezpieczymy samochody przed kradzieżą. Tu akurat wykonaliśmy zabezpieczenia antykradzieżowe w Kiastinger. Urządzenia montowane są na listwie CAN, to jest CAN Immobilizer. Jak wiadomo, auta koreańskie cieszą się dużym powodzeniem wśród złodziei, dlatego bardzo często mamy samochody typu Kia, Hyundai na tego typu zabezpieczenie. Urządzeniem do kradzieży najczęściej wykorzystywany jest teraz słynny Gameboy, bułgarskie urządzenie, które dekoduje nam sygnał sterownika, powoduje nam to, iż złodziej będzie mógł otworzyć nam samochód, również go odpalić. Ja teraz szybko zaprezentuję. Mam kluczyk, ale nasz złodziej ma po prostu w ręku tego Gameboya. Dekodując sygnał, otwiera ten samochód i również go próbuje odpalić. Znaczy go odpala. Jak nam złodziej go próbuje odpalić, auto nam gaśnie. I to jest blokada rozruchu na listwie CAN. Odblokowanie tego urządzenia jest realizowane na dwa sposoby. Zaprogramowanie przycisków na panelu lub też przez bezprzewodowy brelok szyfrowany po Bluetooth. I teraz ja wykonam wcześniej zaprogramowaną sekwencję przycisków i pokażę, jak można wykorzystać nasz CAN Immobilizer, czyli to jest jeden sposób rozkodowania. Drugi sposób jest prostszy, nie ingerujący w przyciski, po prostu brelok dekoduje nam sygnał i odpalamy auta bez wykonywania dodatkowych czynności. Auto koduje nam się z powrotem poprzez otwarcie drzwi, potwierdzając nam to kontrolką na zegarach.